Cześć, gdy kupicie laski cynamonu, łatwo zaobserwujecie różnicę. Zobaczycie różnicę między cynamonem chińskim, kasją, a cynamonem cejlońskim. Z proszkiem jest już inaczej. Uważa się, że kasja szkodzi wątrobie, ale ja bym się skupił dzisiaj na właśnie cynamonie cejlońskim, który ma głównie prozdrowotne właściwości. W każdym razie nie kupimy go tanio. Ja mam tutaj 4 opakowania i porównam ich zawartość, także smakowo, tak organoleptycznie. No. Patrzymy na barwę. Pierwszy cynamon jest jasno-żółty, tak jak właśnie mówi się, że powinno wyglądać cejloński. Natomiast kolejne są barwy ciemnobrązowe i to ma znaczenie. Ten ostatni to już zupełnie widać jest taką typową kasją, tak? Natomiast trzeba przyznać, że mało ludzi odróżnia to w sklepie i kupuje cynamon jako dobry cynamon do wszystkiego, natomiast każdy jest inny. Krótko więc, jak smakuje pierwszy? No jest słodki, jest fajny, jest delikatny. Drugi jest ostrzejszy delikatnie. Tak, jest bardziej ostrzejszy, ale jest taki też fajny. Trzeci. Bardzo zbliżony do tego drugiego. No ale ma taki nieprzyjemny już chemię w tle. I to jest właśnie ten problem. No i ostatni nasz to jest ten marketowy, który jest na pewno kasją. Bardziej chemiczny, ale taki przyprawowo-chemiczny, czyli akceptowalny w kuchni, lubiany, na przykład przez moją mamę. Więc tak, pierwsze to było oczywiście, ja tutaj przedstawię, Lebensbauma. Jest to bardzo dobry cynamonik. Zaznaczam, chciałem podkreślić na początku, że te trzy mają napisane, że są z Madagaskaru. No nie mogą być z Madagaskaru, dlatego że ten nawet jeśli ma ten znaczek bio, przewyższa pozostałe jakością. I także cenowo, ten jest za 50 gramów około 10 zł, ten od Spice Farmu za 50 gramów 4,90, ten od Swojskiej Piwniczki za 250 gramów 19 zł i ten jakiś no name, czyli taki marketowy, ale na pewno Cassia, bo nie pisze, że jest cejloński, pewnie około złoty 30, także Trzeba powiedzieć tak, że ten mi najbardziej pasuje i uważam, że jest do wszystkiego, tak? Jest jako przyprawa, do herbaty, kawy, bardzo go polecam. Ten, który jest fajnie opakowany, muszę powiedzieć, jest dużo w nich informacji, no ale czy one są prawdziwe? Wątpię. Kolorystycznie porównajcie Lebensbauma z tą tutaj naszym Spice Farmem, to nie jest to samo. No i śmiem twierdzić, że to jest tak, że to albo jest gorszej jakości cynamon cejloński, albo lepszej jakości Cassia, ale niekoniecznie z Chin. Szczerze mówiąc, szukam do dnia dzisiejszego taniego właśnie cynamonu cejlońskiego, który niekoniecznie jest bio. Natomiast tutaj jest jedno wielkie nieporozumienie. To jest właśnie Swojska Piwniczka. Sam nawet producent stwierdził, że jestem pierwszą osobą, która zgłasza jakiekolwiek pretensje, ale niestety po otwarciu co mnie zaatakowało? Nawet nie chcę tego otwierać, bo po prostu śmierdzi. Śmierdzi chemicznie, nieprzyjemnie, jest prawdopodobnie podrobione, jest z mąką jakąś, nawet użyte w cieście, wręcz się nie nadawało. Było czuć taki posmak czegoś innego niż jakby to nie tylko leżało obok innych rzeczy, ale też było zmieszane z czymś. Także odradzam kupowanie tego czegoś. Natomiast tutaj dosyć taka popularna Cassia, muszę powiedzieć, nie wiem czy z czego ona jest, z prymatu, czy z czegoś, jest całkiem niezła. Całkiem niezła, ale mówię, gdybym miał traktować to wszystko jako do wszystkiego, to odradzam kupowanie czegoś, co się nazywa cynamonem cejlońskim, a nie ma tej jakości. Dzisiaj moją tą jakością jest właśnie cynamon Lebensbauma, dlatego że nie wiemy, co się będzie działo. I przede wszystkim co? No jest to cynamon, ale tak. Tutaj ten marketowy jest pewnie do czego? Jako przyprawa i do ciast może być od czasu do czasu. Ten raczej, o dziwo, bo znalazłem takie wykorzystanie, nie wyrzucamy, ale możemy go użyć do peelingu do stóp. Rzadko do ciast, chyba że lubimy chemię. Ten znowuż jest taki solidny, na pewno jest to lepsza od Spice Farmu wersja tej Cassi. O ile nadal się upieram, że to może jednak nie jest Cassia, przecież producent nie kłamałby w ten sposób, tak? Że to nie jest cejloński, nie wierzę. No i to będzie też jako przyprawa, może być do ciast, całkiem solidny produkt, w dobrej cenie, no i najlepszy z tych na dzień dzisiejszy ode mnie, czyli cynamon cejloński od Lebensbaum. Także smutne w tym jest to, że mimo jakości bio, która jest nawet widocznie, tak, że to jest tarte, trzeba opierać się na swoim zmysłach, bo to robi różnicę.
Dla kogoś to nie wnika, to wszystko jest jedno i to samo, natomiast dla kogoś to regularnie dużo pije jak ja. Tutaj mam przygotowaną kawę z cynamonem właśnie od Spice Farmu i muszę powiedzieć, że no jest niezłe, natomiast podczas picia nie ma tej lekkości, jak z prawdziwym cynamonem cejlońskim. Znowuż cynamon użyty do kawy z swojskiej piwniczki miał taki posmak ziemisty wręcz. No to jest dla mnie skandaliczne, skandaliczne i ja nie wiem, czy ludzie tego nie odczuwają. Także chcę powiedzieć na koniec w ten sposób. Jeśli chcemy kupić prawdziwy cynamon cejloński, zaufajmy już droższym produktom. Zresztą to się tyczy wielu, ale to wielu przyprawom, lub kupujemy już oryginalne laski cynamonu i je mielimy własnoręcznie, bo te oszczędności mogą być tylko takie, no złudne, proszę, no to jest ten nasz faworyt, który wygrał, taki jaki powinien być, a tutaj to już jest, proszę, ciemno i jeszcze ciemniej. Przynajmniej muszę uszanować, że ten marketowy proszek nie zawodzi. Ma taki pieprzny, czasem taki, można powiedzieć, chemiczny, ale taki przyprawowo-chemiczny, dobrze skomponowany smak i dodatkowo widać, że on jest chemiczny, bo gdy ja go użyłem do kawy, to on znowuż osadza się na dnie w postaci takiego, w cudzysłowie, glutu, tak, że się ciągnie potem ta ciecz jako w fusach, no i to jest świadectwo, że a tutaj wszystko dopijamy, także pod tym kątem nic tu nie zostaje, natomiast tu zostaje, ale mówię, raczej go już nie używam, już mi nie smakuje, bo faworyta mam jednego. Także uważam, że warto szukać, będę szukał <laughs> dalej swojego ulubionego cynamonu cejlońskiego, tak samo z innymi przyprawami, bo u nas jest z tym duży problem. Oprócz produktów bio, dosyć drogich, nie ma dobrych dostawców sprawdzonych, którzy albo nie podrabiają, albo znowuż, jeśli nie kłamią, to wprowadzają w pewnym sensie w błąd. A dla mnie jest to kluczowe, jeść coś dobrego i dobrej jakości. Także to jest tyle. Sądzę, że jakoś pomogłem, bo warto zaopatrywać się w dobre produkty i szukać, żeby to wszystko nasze i dieta, i nasze jedzenie było, i świadomość konsumencka była coraz, coraz wyższa. Także to wszystko. Dziękuję.
Jak widać, cynamon cejloński od Lebensbaum ma tą wadę, że ma słabe zamknięcie. Musiałem go spinaczem złapać, ale jak na dzisiaj jest moim numerem 1.